Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, jak wszyscy powinniśmy doskonale wiedzieć, podatki powinny być niskie i proste. Niestety są coraz wyższe i coraz bardziej skomplikowane. Z każdym rokiem, z każdym kolejnym rządem są coraz bardziej skomplikowane. I wydawałoby się, że wreszcie jest szansa na to, żeby przerwać ten fatalny trend, ponieważ premierem polskiego rządu jest słynny liberał gospodarczy Donald Tusk. Ten człowiek już w dwa tysiące piątym roku, kiedy podatki były znacznie prostsze niż obecnie, mówił, że trzeba uprościć podatki w Polsce. Powiedział wtedy: niskie i proste podatki to szansa na rozwój gospodarki i spadek bezrobocia. Wiedzą to inni w Europie. Gdy Chirac i Schröder usłyszeli, że chcemy wprowadzać podatek liniowy, to zaczęli nam grozić palcem, żebyśmy tego nie robili, bo wiedzą, że wtedy Polska pokona gospodarczo Niemcy i Francję. Kiedy Tusk doszedł do władzy, no niestety nie wprowadził podatku liniowego, ale nie możemy mieć do niego o to pretensji, bo skoro sam kanclerz Niemiec pogroził mu palcem, to nie było wyjścia i nie można było podatku liniowego wprowadzić. Ale Donald Tusk wykazał się niezwykłą determinacją i konsekwencją i w dwa tysiące trzynastym roku znowu mówił, że trzeba uprościć podatki w Polsce i że do piętnastego roku będziemy mieli najprostsze podatki w całej Europie. No i znowu się nie udało, ale znowu bez jego winy. Nie chciał, nie wybierał się, nie planował, no ale musiał porzucić stanowisko premiera, udać się do Brukseli, a jego następczyni nie wykazała podobnej dysk-, determinacji. Na szczęście Donald Tusk znowu rządzi i tym razem już nam podatki uprości. Zwłaszcza że jego koalicjanci podzielają jego stanowisko w tej sprawie. Szymon Hołownia w kampanii mówił: naprawimy i uprościmy podatki. Podatki będą jasne, przewidywalne, będzie się je płaciło jednym przelewem. Kluczowe podatki nie będą podwyższane do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. A Władysław Kosiniak-Kamysz powiedział: gwarantujemy dobrowolny ZUS, powrót do dawnego poboru składki zdrowotnej. Mówił też o podatku liniowym, dziesięć procent do pięciu milionów obrotu i piętnaście procent powyżej tego progu. Niestety nie wiedział, że Niemcy w Polsce nie wpro-, nie pozwalają na wprowadzenie podatku liniowego. I co z tych wszystkich obietnic zostało? Co ta cała koalicja uśmiechnięta z trzynastego grudnia zaprezentowała nam przez poprzedni rok od tych wyborów? No w zasadzie nic, ale nie ma co narzekać na tempo. Wreszcie mamy pierwszy projekt, który miał uprościć podatki. Właśnie, co dostaliśmy? W stu konkretach znajduje się konkret numer pięć. Przedsiębiorcy zapłacą podatek dochodowy dopiero po otrzymaniu środków z tytułu zapłaconej faktury. Ten sam zapis znalazł się w umowie koalicyjnej i ten sam zapis został powtórzony przez Donalda Tuska w jego expose. O co chodzi? Przedsiębiorcy w Polsce muszą płacić podatek dochodowy i V A T od wystawionej faktury, nawet jeżeli nie otrzymają za nią płatności. Porównując, to jest tak, jakby pracownik na umowie o pracę nie dostał wynagrodzenia, a i tak musiał zapłacić od tego składki i podatek. Absurd, ale właśnie ten absurd jest codziennością przedsiębiorców w Polsce. I teraz rzekomo miał się zakończyć, ale się nie zakończy, ponieważ to, co dostaliśmy, nie jest żadnym kasowym pitem. Projekt zawiera mnóstwo bezsensownych ograniczeń. Przede wszystkim nie za-, Na kasowy P I T nie mogą się zdecydować, tak jak tu było mówione, mali i średni przedsiębiorcy. Ani średni, ani mali, ani nawet mikroprzedsiębiorcy. Mogą być tylko najdrobniejsi przedsiębiorcy do dwustu pięćdziesięciu tysięcy euro przychodu. Limit oczywiście jest w euro, a nie w złotym, po to, żeby przedsiębiorca raz jeszcze miał okazję do pomylenia się, bo z każdego roku ten limit będzie inny. Kolejne bzdurne ograniczenie. Tylko jednoosobowe działalności gospodarcze, bez spółek cywilnych i jawnych. Dlaczego? W uzasadnieniu czytamy, że prowadzenie spółki cywilnej wymaga znacznie większego profesjonalizmu niż jednoosobowej działalności gospodarczej. To zdanie dowodzi, że autor uzasadnienia jest urzędnikiem, który nie ma zielonego pojęcia, czym się różni prowadzenie spółki cywilnej od jednoosobowej działalności gospodarczej. Wyłączono też niektóre formy prowadzenia księgowości. Ale najgorsze jest co innego, bo nawet jak ktoś ma odpowiednio niskie przychody, odpowiednią formę prowadzenia działalności, odpowiednią formę księgowości, to i tak zapłaci podatek od wystawionych, a nie zapłaconych mu faktur, tylko że po dwóch latach. Ten cały kasowy P I T jest tylko odroczeniem zapłaty podatku o dwa lata. Niczym więcej. Co więcej, jeżeli przez te dwa lata przedsiębiorca będzie zmuszony do zamknięcia swojej działalności, na przykład z powodu tego, że ktoś mu faktur nie zapłacił, to wtedy skarbówka się do niego odezwie i każe mu zapłacić podatek od pieniędzy, których nigdy nie dostał. Z całego tego waszego gadania o uproszczeniu podatków zostało tylko P I T kasowy dla najmniejszych przedsiębiorców tylko w jednej formie, tylko w jednej formie prowadzenia księgowości i to tylko na dwa lata. To jest kpina, a nie P I T kasowy dla przedsiębiorców. Nie dowieźliście tej obietnicy. Tak samo jak nie dowieźliście obietnicy podwyższenia kwoty wolnej od podatku, kwoty wolnej w podatku Belki, dobrowolnego zusu, czy też powrotu składki zdrowotnej do stanu sprzed Nowego Ładu. Nie dowieźliście też swojej własnej obietnicy, którą zapisaliście w umowie koalicyjnej o sześciomiesięcznym vacatio legis dla zmian podatkowych. Mamy już jedenastego września i dalej nie znamy treści ustawy, którą chcecie zniszczyć fundacje rodzinne, nie znamy projektu ustawy, którym chcecie podwyższyć opodatkowanie dla programistów, nie przeszła przez Sejm wasza ustawa o podwyższeniu akcyzy. Pewien jestem, że podatki w Polsce jeszcze będą niskie i proste i będziemy mieli najprostszy system podatkowy w Europie, ale dopiero wtedy, kiedy odsuniemy was od władzy, bo tym projektem udowodniliście, że nie zależy wam na uproszczeniu systemu podatkowego w Polsce.